Cześć, witam Cię w kolejnym Power Poniedziałku, w którym popracujemy nad Twoją motywacją, systematycznością, koncentracją na działaniu, determinacją i pewnością siebie. Dla osób, które dopiero dołączyły do naszej społeczności, przedstawię się, nazywam się Kamila Rowińska, od dwudziestu jeden lat działałam w tym, aby wspierać innych w osiąganiu przez nich celów i sukcesu, które sobie wymarzą. A pracujemy teraz z, z dziennikiem coachingowym, serią dzienników coachingowych, które są narzędziem służącym do te, takiej pracy wewnętrznej codziennie, a która wspiera nas właśnie w dyscyplinie, motywacji, pewności siebie, koncentracji na, na działaniu, jak również na pielęgnowaniu swojego celu. Napisałam dzienniki coachingowe wraz z Kamilą Kozioł, która również jest coachem, jak również psychologiem. A przede wszystkim dziękuję za wszystkie wspaniałe komentarze i za to, że dzielicie się w komentarzu, w komentarzach pod poprzednimi Power Poniedziałkami swoimi celami, jak również swoimi afirmacjami i że rozmawiacie ze mną. To jest bardzo dla mnie ważne, ponieważ teraz wiem, że nie pracuję z tym dziennikiem sama. Kiedy widzę, że odcinek obejrzało dziesięć tysięcy osób, to tak sobie myślę, że chociaż co dziesiąta mogłaby zostawić komentarz, więc fajnie by było, gdybyście jeszcze trochę popracowali nad tym, abym wiedziała, że naprawdę angażujecie się również w wypisywanie tego, o czym ja tutaj przez cały rok do Was planuję mówić. A moi drodzy, dzisiaj pytanie i proszę, żebyście odpowiedzieli w komentarzu, kto pracuje teraz autentycznie, naprawdę z dziennikiem coachingowym, to jest bardzo do mnie ważne. Dla mnie ważne. Kto nie pracuje, może go zamówić na stronie kamila rowinska kropka p l albo dziennik coachingowy kropka p l, ale wiem, że w tej domenie można popełnić kilka błędów, w związku z czym czasami ktoś na nią nie trafia. A rozmawialiśmy ostatnio o systematyczności i o tym, jak ważne jest wypełnia-, wypisywanie swojego celu codziennie. I mam nadzieję, że część z Was to czyni. Jeżeli jest ktoś taki, to niech da znać w komentarzu, że tak, robię to, wypisuję te cele codziennie. Jeżeli kogoś ominął ten materiał, wróć proszę do niego, aby być na bieżąco. Co kilka dni, jeżeli pracujesz z dziennikiem coachingowym, to prosimy Cię właśnie o wypisanie celu, jak również prosimy Cię o wypisanie po raz kolejny afirmacji. I niektórzy mówią, o Jezu, znowu te cele, o Jezu, znowu afirmacje, czemu nie wymyślą czegoś innego i tak dalej, i tak dalej. E, otóż my, my mogłybyśmy wymyślić e, dla Ciebie coś innego, ale tu nie chodzi o to, żeby w każdym dniu i z każdym ćwiczeniem Cię e, zaskakiwać, tylko chodzi też o to, aby pewne przekonania, pewne myśli, pewne nawyki weszły Ci po prostu już w krew, żeby stały się częścią Twojego myślenia, Twojej prawdy, Twoich przekonań. Dlatego czasami prosimy Cię o to, aby żmudnie je przepisywać. I niektórzy myślą, że takie przepisywanie nic nie wnosi. Ja twierdzę, że naprawdę to szalenie pomaga i sama również jako coach z tak długim doświadczeniem również to przepisuję i wiem, że za każdym razem, kiedy piszę tę myśl, pojawiają się nowe wnioski i nowe spostrzeżenia. Dlatego daj sobie szansę i wykonuj po prostu to ćwiczenie. Dzisiaj porozmawiamy o, na temat poznawania samego siebie, czyli to jest dzień dziesiąty w dzienniku coachingowym, jak również dzień trzynasty. On jest, to poznawanie siebie jest rozłożone na dwa dni, ale ja te dwa dni dzisiaj zmieszczę w jednym odcinku. Przede wszystkim z reguły ludzie koncentrują się na tym, aby poznać świat, poznać prawa działające w świecie, poznać historię, poznać geografię, poznać biologię i wiele, wiele innych aspektów. Niektórzy w szkole uczą się tak bardzo zaawansowany sposób języków obcych, albo polskiego, albo matematyki. Natomiast nie wiem, czy się zgodzisz, zdecydowanie mało czasu w życiu, a przynajmniej wtedy, kiedy ja byłam dzieckiem, ja jestem osiem zero rocznik, to mało czasu poświęcało się na to, aby poznać samego siebie. I do dzisiaj widzę, że czasami ludzie mało czasu poświęcają na to, aby poznać samego, samą siebie. Um, jakie mam talenty, co mi sprawia radość, co jest dla mnie ważne, jakie mam wartości, co jest dla mnie satysfakcją i tak dalej. Nie, koncentrujemy się bardzo często na wielu aspektach. Jeżeli mamy już męża i dzieci, to na tym się koncentrujemy. Czasami wcześniej, jeżeli ktoś jest w wieku szkolnym, no to koncentruje się na życiu towarzyskim, na imprezach, na nauce, być może na muzyce, ale rzadko kiedy zadajemy sobie pytania, które nas dotyczą. I kiedy ktoś przychodzi na sesję coachingową indywidualną, to bardzo często coach zadaje mu pytania, które ten człowiek słyszy po raz pierwszy i mówi: kurczę, nie wiem, jeju, nigdy się nad tym nie zastanawiałem, nigdy się nad tym nie zastanawiałem. Właściwie jakie to ma znaczenie? No ma ogromne znaczenie, ponieważ to, jak będzie wyglądało twoje życie, zależy w dużej mierze od twoich decyzji, a twoje decyzje będą uwarunkowane twoimi wartościami i im bardziej je zdefiniujesz, im bardziej je poznasz, im bardziej siebie poznasz, zarówno swoje mocne strony, jak również rezerwy, tym lepiej jesteś w stanie wykorzystać swój potencjał. Dlatego właśnie w dziesiątym dniu pytam Cię o to, co Cię pasjonuje i czyli co, nie pytam Cię, co, co jest Twoją pasją od razu, bo niektórzy nie wiedzą i to pytanie wręcz po prostu powoduje, że pasją, ojej, nie wiem, nie wiem, co jest moją pasją. To pytam Cię dlatego specjalnie o to, co Cię, co Cię pasjonuje, co wzbudza Twoje zainteresowania, Niezależnie od tego, jak bardzo jesteś zajęty albo zmęczony. Są takie osoby, które nawet jeżeli mają natłok zadań, natłok pracy, natłok obowiązków, to jest kilka takich rzeczy, a czasami jedna, na którą znajdą siłę pomimo wszystko, pomimo y, jakichś wyrzeczeń albo trudności. I ja kiedyś, wiele lat temu zadawałam sobie takie pytanie, wtedy kiedy zaczęłam tak już świadomie mm, budować swoją karierę, bo początki budowania mojej kariery nie były świadome, to były bardziej przypadek, możliwość, którą spotkałam i którą wykorzystałam, dlatego że była spójna z moimi wartościami, tym, co chciałam w danym momencie osiągnąć i um, gwarantowała mi bardzo, bardzo fajny rozwój, stabilne pieniądze i niezależność. Natomiast wtedy jeszcze się nie zastanawiałam, czy to jest coś, co mnie pasjonuje, przed wyborem w ogóle tego typu działalności. Natomiast w dwa tysiące dziesiątym roku, wtedy kiedy decydowałam, podejmowałam decyzję, że będę zawodowo zajmowała się treningami, pisaniem książek, wspieraniem innych w rozwoju, już tak naprawdę zawodowo, że jestem po studiach coachingowych, będę dalej się rozwijała w tej kwestii, będę chodziła na superwizję, na konsultacje, na szkolenia, to wynikało to z tego, że właśnie odpowiadałam sobie wcześniej w swoim własnym procesie coachingowym na podobne pytania. I odpowiedzi, które mi wyszły, bo jak ktoś myśli, co jest twoją pasją, to y, czasami sobie myśli, o, to ja teraz muszę powiedzieć coś takiego imponującego, że moją pasją jest windsurfing, albo muzyka poważna, albo mm, nie wiem, jazz, granie na saksofonie, albo awiacja, albo coś takiego po prostu, co zabrzmi nie wiadomo jak y, tajemniczo. Tymczasem ja, jak sobie odpowiadałam na te, tego typu pytania, to wiedziałam, że to, co wzbudza moje zainteresowanie, bez względu na to, jak jestem zajęta, zmęczona, to są ludzie. To są inni ludzie, a to jest rozwój, rozwój osobisty, rozwój człowieka, to są, to jest socjologia, to jest to, jak zachowują się ludzie w określonych warunkach, a czemu tak, a, a jak reagują, a jak się komunikują, a dlaczego powstają konflikty, a dlaczego ludzie są nieszczęśliwi, co powoduje, że mają dużo możliwości do tego, aby zrealizować swoje marzenia, swoje cele, ale jednak tego nie robią. Czyli takie poznawanie przyczyn i sposobów na to, aby jednak to zrobili, czytanie książek na ten temat. Pisanie, zdecydowanie. Na początku pisałam bloga, potem kolejno odważyłam się napisać pierwszą książkę, drugą, trzecią, no i aż doszło do ósmej.
Wspieranie, wspieranie innych ludzi. Odkąd pamiętam, byłam wsparciem dla innych ludzi. Jeżeli ktoś czegoś nie wiedział, ktoś się nad czymś zastanawiał, to bardzo często pytał mnie o to, co ja na ten temat sądzę. I wtedy to była taka bardziej sesja mentorska, ale odkąd pamiętam, widziałam, po prostu czułam ludzi, widziałam, co się z nimi dzieje i byłam bardzo takim typem czujnym i uważnym. Czyli ktoś tam sobie coś mówi i ja bardzo często po dwóch, trzech zdaniach moja intuicja mi podpowiadała, czy to jest szczere, czy to nie jest szczere, czy to jest jakaś maska. Potrafiłam zauważyć jakąś niespójność w tej wypowiedzi, co pozwoliło mi na przykład drążyć dalej i dochodzić rzeczywiście do tego, co się kryje pod, pod odpowiedzią na, na pytanie. Psychologia sukcesu, sprzedaż i przedsiębiorczość to jest coś, co niezwykle właśnie mnie interesuje. Drugie pytanie, na które potrzebujesz sobie w dzienniku odpowiedzieć, to jest, jakie czynności wykonujesz bez żadnego wysiłku? Jakie rzeczy lubisz robić godzinami i nigdy cię nie nudzą? I tutaj nie chodzi o to, że to w ogóle nie jest dla ciebie żaden wysiłek, ale w porównaniu, kiedy patrzysz na przykład na innych ludzi, to ktoś ci mówi, o ja cię sunę, ja bym to robił pięćdziesiąt godzin, tobie tak łatwo to przychodzi, to dla ciebie jest takie lekkie, to dla ciebie jest takie naturalne. W moim przypadku na przykład jest to pisanie albo przekazywanie wiedzy i uczenie innych. Naturalnie czuję i wielokrotnie to słyszałam od innych, że mam taką łatwość w tym, aby podawać komuś treści i wiedzę w taki sposób, że to jest to maksymalnie dla niego, w moim odczuciu oczywiście, zrozumiałe. Czyli staram się tak upraszczać swoje komunikaty, aby to do kogoś na pewno dotarło. Że na przykład pisanie, kiedy mam napisać maila, czy nawet post w mediach, w mediach społecznościowych, to y, potrzebuję się oczywiście skoncentrować, ale to nie jest tak, że ja go będę pisać cały dzień. Tymczasem są osoby, które mówią, no, że jak oni by mieli wymyślić jakiś post, to oni by po prostu go musieli trzy dni pisać. W związku z czym to są takie czynności, które ja nie wykonuję z jakimś szczególnym wysiłkiem. Wykonuję je z przyjemnością, są one dla mnie stosunkowo łatwe i y, mogę po prostu z tego czerpać. Zastanów się, jakie w Twoim przypadku są to y, umiejętności. Być może liczenie albo takie myślenie strategiczne, układanie, procesowanie, porządkowanie jakichś czynności jest dla Ciebie proste. Być może masz fantastyczną pamięć i ktoś inny po prostu w taki sposób nie funkcjonuje. Być może masz umiejętność negocjowania albo bardzo pięknie opowiadasz historię. Łatwo zabierasz głos, na przykład w towarzystwie. To sobie to sprawdź. Kolejno, co jest warunkiem Twojego dobrego samopoczucia? To jest szalenie istotne pytanie.
Bo do tego też ważne jest to, jaką ewentualnie drogę zawodową wybierzesz. Być może zmienisz tą, którą masz, a być może uzupełnisz ją jakimiś innymi aspektami. A dla mnie na przykład niezwykle ważne jest, kiedyś nagrywałam taki odcinek o moich talentach, jakie są moje supermoce, możesz go również zobaczyć na YouTubie. I wiem, że ponieważ pierwszym z moich talentów według Instytutu Gallupa jest poważanie, to warunkiem mojego dobrego samopoczucia jest to, że muszę mieć świadomość tego, że robię rzeczy ważne, czyli takie, coś, co, które coś po prostu zmieniają, mają jakiś wpływ na ludzkość, na społeczeństwo, na jakąś grupę, a z ludźmi, którzy tak jak ja działają na sto procent swoich możliwości. Czyli, czyli po pierwsze muszę mieć tą właśnie świadomość, że robię rzeczy ważne, drugą, że robię ją z innymi, bo jestem takim człowiekiem, który bardzo lubi współpracować z innymi ludźmi, którzy mają podobne wartości. I przede wszystkim warunkiem mojego dobrego samopoczucia jest oczywiście widzieć wyniki tych działań, czyli y, musi być wynik. Jeżeli nie ma wyniku, to ja się zastanawiam, czy takie działanie kontynuować. <clears throat> To pewnie dlatego bardzo często mówię do Ciebie, napisz mi, na jakim etapie jesteś w dzienniku, daj komentarz, zostaw swoje przemyślenia, zostaw swoje ważne lekcje, tak aby wtedy, kiedy mówię w internecie po prostu do czerwonej lampki w moim, w mojej kamerze, to żebym wiedziała, że ta osoba, do której po drugiej stronie mówię, że do niej to dotarło. To jest dla mnie szalenie istotne. No i kolejna niezwykle ważna rzecz, czyli w dniu trzynastym jest moment, w którym Twoim zadaniem jest poznać swoje talenty. I tak jak wielokrotnie już powiedziałam w swoich odcinkach, można poznawać talenty swoje, robiąc sobie testy z Instytutu Gallupa. Możesz to stro- zrobić na stronie Katarzyny Bieleniewicz, w w w kropka katarzyna bieleniewicz kropka p l i tam więcej na ten temat poczytać. Natomiast tutaj, jeżeli nie chcesz teraz akurat robić um, tych, tych talentów i tego ćwiczenia, to możesz sobie po prostu zadać pytanie, jakie są twoje talenty w takim ujęciu potocznym, czyli co potrafisz robić lepiej niż inni. Przypomnij sobie swoje dzieciństwo i być może znajdziesz takie rzeczy, które przychodziły ci łatwiej niż rówieśnikom. Albo takie rzeczy, które właśnie bardziej lubisz robić. One mogą się powielać z tymi, o których przed chwilą rozmawialiśmy. U mnie to akurat wyszło tak, że mm, e, wiem, że to, co potrafię robić lepiej niż statystyczny człowiek, to na pewno przekazywanie, przekonywanie innych do jakiejś idei. E, wiem, że tak logicznie argumentuję, że wiele osób Słuchając przez dłuższy czas, w końcu tak sobie myślą, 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 mówią, mhm, właściwie, no tak, dobra, ma to sens, co mówisz. I wiem, że to przekonywanie, zarówno kiedy negocjuję z mężem, jak również kiedy negocjuję z moimi dziećmi, to ten dar przekonywania czuję, że posiadam. Pisanie, uczenie i tłumaczenie innym to są właśnie te takie moje potoczne talenty. Jeżeli ty czujesz, że na przykład masz poczucie smaku, albo że masz łatwość w komunikacji, albo w nawiązywaniu relacji, jak wejdziesz na spotkanie networkingowe, od razu pach, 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 już znasz po prostu wszystkich. Albo mm, masz taką mm, łatwość uczenia się języków, albo na przykład malowania, rysowania, nie wiem, masz jakąś lekką rękę, jeżeli chodzi o na przykład robienie makijażu sobie albo innym. To to są jakieś twoje talenty, które można by było wykorzystać. I teraz kolejne pytanie, ostatnie już dzisiaj. Czy twój talent ma wartość komercyjną, a jeśli tak, to w jaki sposób go rozwijasz? Większość talentów, o których opowiedzieli mi um, moi klienci, miała wartość komercyjną taką, którą mogli również zmonetyzować. Ja jestem um, zwolennikiem, zwolenniczką takiej teorii, abyśmy pracowali w oparciu o swoje talenty, czyli o to, co przychodzi nam stosunkowo łatwo, ponieważ jeżeli lubimy to robić, to dodatkowo dodając do tego kolejne godziny ćwiczeń, kolejne godziny nauki i doświadczenia, mamy szansę wejść wtedy na poziom mistrzowski przy wykorzystaniu właśnie tego swojego talentu, co powoduje, że jesteśmy w stanie po prostu pracować na bardzo wysokim poziomie i dawać innym ludziom dużą jakość. Są takie osoby, które uważają, że jak coś robisz z pasji albo jak coś robisz z, mi- z misji, to na przykład to po co bierzesz za to pieniądze, skoro robisz to z pasji i z misji. A ja uważam, że tym bardziej, jeżeli robisz coś z pasji, z misji, z miłości i uwielbiasz to robić po prostu dla innych, w związku z czym robisz to z reguły lepiej niż ci, którzy robią to bez pasji i bez misji, to tym bardziej właśnie zasługujesz na godne i hojne wynagradzanie cię. Dlatego zastanów się, co to takiego, co to takiego może być i pomyśl o tym, w jaki sposób możesz swoje talenty zmonetyzować. Wiem, że do monetyzacji talentu bardzo często potrzebne są również inne talenty, których być może nie posiadasz. Najpierw się zastanów, co to ma być, powoli zacznij to wdrażać, a później zaczniesz szukać zespołu, który cię uzupełni. Ja na przykład, moim talentem by nie było montowanie filmu i wiem, że byłabym osobą, która nie ma cierpliwości do tego, aby na przykład montować film. W związku z czym akurat ten film montuje dla Ciebie Maciej Sobol, który ma ten talent, ma tę cierpliwość. Jest to coś, co on po prostu lubi robić i to robi. Do filmu rzadko kiedy maluję się sama, ponieważ też nie cierpię się po prostu malować, czesać i tak dalej. Ale no, potrzebuję osób, które, które będą to robić. Jeżeli prowadzę działalność, to na przykład księgowość to nie jest taka jakaś działka, która mnie najbardziej pasjonuje, w związku z czym mamy w zespole osobę, która zajmuje się po prostu kwestiami finansowymi. Wiem, że nie wszystko od razu, wiem, że do tego dochodzi się stopniowo, ale im dłużej będziesz rozbudowywać swój biznes, tym bardziej będziesz mogła, czy będziesz mógł pozwolić sobie na to, aby właśnie delegować niektóre zadania i jeszcze bardziej koncentrować się na tym, co wychodzi Ci świetnie, co jest Twoim talentem, tak aby po prostu wykorzystywać go na poziomie mistrzowskim. Odpowiadaj proszę teraz na swoje pytania, a pracuj nad tym. Odpowiedz mi również oczywiście w komentarzu na to, o co Cię pytałam. A ja jeszcze Ci tutaj zaczepię, przepraszam, z dwoma pytaniami. A jeśli Twój talent nie ma jeszcze wartości komer- komercyjnej, to czy jesteś gotowy albo wykazać się przedsiębiorczością, pomysłowością i czy jesteś w stanie stworzyć nowy rynek? Są zawody, które dopiero niedawno powstały. Na przykład wiele lat temu powstał zawód osobistej stylistki. Kiedyś go nie było. Niedawno powstał, powstał zawód, który się nazywa Social Media Ninja. Kiedyś go nie było. A niedawno zupełnie powstał zawód fotografa, który robi tylko i wyłącznie fotografię produktową, na przykład na Instagram. Albo fotografię w ogóle dla, dla szafiarek czy dla osób publicznych, konkretnie po prostu pod Instagram. Chociażby taki zawód jak bycie youtuberem i realizowanie swojej działalności na YouTubie również jest czymś, co powstało zupełnie niedawno. W związku z czym zastanów się, czy jesteś w stanie po prostu uruchomić tą swoją przedsiębiorczość, innowacyjność do tego, aby tworzyć nowy rynek. No i kolejna, kolejne pytanie, już ostatnie, naprawdę ostatnie. Czym się wyróżniasz w swoim obszarze zawodowym? Co jest unikalnego w tym, co robisz? A, czyli co robisz lepiej niż inni, co robisz inaczej niż inni, do czego masz inne podejście. Nawet jeżeli jesteś fryzjerem, możesz mieć jakiś wyróżnik albo coś unikalnego, co akurat w Twoim przypadku będzie po prostu realizowane inaczej. Czyli odpowiadamy na pytania, później odpowiadamy na komentarze, w komentarzu na moje pytania i widzimy się w kolejnym Power Poniedziałku za dwa tygodnie, wtedy, kiedy będziemy rozmawiali o tym, jak ważna jest wdzięczność i w jaki sposób ją praktykować. Dziękuję Ci serdecznie, pozdrawiam i do zobaczenia. Ja osobiście uważam, że wdzięczność rodzi takie poczucie obfitości.